Do sterownika Finder OPTA dodałem moduły rozszerzeń wejść-wyjść. Dzięki temu będę mógł skalować swój system automatyki i pisać skomplikowane aplikacje. W tym wideo pokażę Ci, jak skonfigurować moduły rozszerzeń w środowisku P L C I D E oraz połączyć sterownik Finder OPTA z bezprzewodową siecią Wi-Fi w celu wymiany danych, na przykład z aplikacją chmurową. Dodatkowo pokażę Ci, jak napisać prosty regulator temperatury z wykorzystaniem podstawowych elementów, które znajdziesz w każdej szafie sterowniczej. Mam tu na myśli wentylator oraz grzałkę. Jeżeli podoba Ci się, e, tematyka programowania systemów automatyki, to już teraz zostaw łapkę w górę i zaczynamy z tym wideo. Jak wygląda konfiguracja sterownika Finder OPTA z modułami rozszerzeń? Do sterownika tutaj dodałem moduł szesnastu wejść dwustanowych oraz ośmiu wyjść dwustanowych z przekaźnikami S S R o obciążeniu prądowym dwa ampery. Kolejny moduł to szesnaście wejść dwustanowych oraz osiem wyjść z przekaźnikami elektromagnetycznymi obciążalności prądowej sześć amperów. Jak dodać takie moduły do sterownika? Po prawej stronie sterownika Finder OPTA znajduje się taka zaślepka o nazwie A U X. Taką zaślepkę należy wyłamać. OK. I tutaj Twoim oczom ukaże się, e, złącze, do którego dokładamy kolejne moduły rozszerzeń. E, jak wygląda konfiguracja dla mojego stanowiska testowego? No, każdy moduł musi mieć, mm, swoje zewnętrzne zasilanie dwadzieścia cztery wolty D C. E, mamy tutaj wejście, tutaj podłączyłem przycisk stop do pierwszego modułu, e, następnie przycisk start do wejścia i użyłem wyjść dla wentylatora, grzałki oraz oświetlenia. Sterownik Finder OPTA posiada swój model trzy D w środowisku SolidWorks Electrical. Tego środowiska używamy u nas w firmie do projektowania schematów elektrycznych oraz na tej podstawie projektujemy modele trzy D szaf sterowniczych. Możemy dołożyć taki model sterownika Finder OPTA, y, wykonać wszystkie połączenia i zobaczyć, jak działa w realnej szafie sterowniczej. Na pewno wykorzystamy taki model w naszych przyszłych projektach. Utworzyłem nowy projekt w P L C I D E. Pokażę Ci, jak skonfigurować moduły rozszerzeń dla Finder OPTA. Pierwsze, co musisz zrobić, to oczywiście połączyć się ze sterownikiem i tutaj ja jestem połączony po przewodzie U S B. Wybieram tutaj opcję Modbus. Jeżeli przejdziesz do Properties, to tutaj właśnie mam wykryte dwa porty szeregowe. C O M dziewięć, C O M dziesięć, u Ciebie może to być inaczej, na przykład C O M trzy bądź C O M cztery. Wybierasz OK, No i klikasz na opcję Online i Connect. Jestem połączony ze sterownikiem i teraz przechodzę do nowej zakładki w P L C I D E, czyli I O Expansions. Tutaj wybieram opcję Scan i zostały wykryte dwa moduły rozszerzeń, które mam tutaj, e, dodane na mojej płycie montażowej i klikam na opcję Apply Detect Config. Moduły pojawiły się w drzewie projektu. Sprawdźmy. Elegancki, e, widok poszczególnych modułów. Pierwszy moduł jest to, e, moduł wejść-wyjść i mamy tutaj wyjścia z przekaźnikami S S R, e, dwuamperowe. Kolejny moduł z przekaźnikami elektromagnetycznymi, e, sześć amperów, więc większa obciążalność prądowa. Dodam teraz zmienne, więc przejdę do pierwszego modułu, a, do programowalnych wejść i tutaj zadeklaruję, mm, przycisk X P B Stop. Jest to przycisk, e, ze stykami normalnie zamkniętymi i podłączyłem, em, ten przycisk do wejścia pierwszego, pierwszego modułu rozszerzeń. Przejdę do Relay Outputs i tutaj na wyjściu trzecim podłączyłem, e, tutaj ten sygnalizator, e, świetlny, oświetlenie mojej szafy sterowniczej i nazwę to X-Light. Przejdę do kolejnego modułu. Na wejściu drugim podłączyłem przycisk, e, Start. Styki normalnie otwarte. No i na, e, wyjściach, na wyjściu trzecim dodałem wentylator, czyli wpiszę sobie zmienną X Ventilator i, e, na ostatnim wyjściu dodałem grzałkę, czyli po angielsku jest to heater. To wszystko, jak widzisz, mapowanie tych modułów jest tak samo proste jak, e, mapowanie, e, sterownika Finder Opta. Wcześniej mieliśmy Local I O Mapping. Tutaj dodałem kolejne zmienne, na przykład, e, odczyt wartości analogowej. Mam też lampki, które sygnalizują pracę wentylatora oraz grzałki. Dalej podświetlenie L E D, e, wbudowane w Finder Opta, no i przycisk User. Przejdę teraz do bardzo ciekawej konfiguracji. Będę łączył sterownik Finder Opta z bezprzewodową siecią Wi-Fi po to, aby wymienić dane z aplikacją chmurową. Dlatego przechodzę do, mm, app kropka arduino kropka c c, do zakładki Devices i klikam na opcję Add Device. Upewnij się, że Twój sterownik jest połączony za pomocą przewodu U S B C do komputera. Tutaj wybierasz Arduino Board.
I po chwili będziesz miał połączenie ze sterownikiem. Tutaj wybieram na przykład C O M dziewięć. Sprawdzany jest firmware i za chwilę będę mógł skonfigurować ten sterownik w chmurze. Nazywamy, e, nasze urządzenie, ja nazwę go ControlByte, Next. I tutaj możemy, e, połączyć się po Ethernet bądź po Wi-Fi. Oczywiście ja wybieram, e, Wi-Fi. Wgrywany jest teraz program Sketch konfiguracyjny. Ok, gratulacje, udało Ci się skonfigurować ten sterownik. Klikasz na Done. Wyświetlił się taki dashboard dla tego urządzenia. Jak my wracamy do głównego ekranu i wybieramy opcję Things, tworzymy nowy thing. Musimy skorelować urządzenie z konfiguracją. Klikam Associate, czyli nasze urządzenie o nazwie ControlByte. I teraz mogę skonfigurować sieć. Wybieram i łączę się od razu do mojej sieci Wi-Fi. Mój S I D to ControlByte, hasło podaję i e, klikam na Save. Co warto zrobić w tym momencie, to dodać jeszcze kilka zmiennych. OK, mam zmienne, które będę wymieniał w dashboardzie. Przejdę do zakładki Sketch. Po chwili powinienem być połączony z urządzeniem za pomocą U S B i ten skrypt e, należy wgrać. Mamy również tutaj e, plik thing properties kropka h i tutaj znajdują się wszystkie zmienne, które zadeklarowaliśmy oraz funkcje dla poszczególnych zmiennych, a także szyfrowany klucz dla sieci Wi-Fi, e, oraz hasło oczywiście. Ten kod należy wgrać, więc klikam na Upload. Konfiguracja została wgrana, więc teraz przechodzimy z powrotem do P L C I D E i tutaj, w drzewie projektu w zakładce Resources znajdziesz takie drzewo Shared Variables. I tutaj możesz dodać na przykład zmienną xLight Cloud. Ta zmienna będzie wymieniana z Twoją aplikacją chmurową. Jeżeli chodzi o wyjścia, no to oczywiście dodamy tutaj X Heater Cloud, X Ventilator Cloud, no i niech to będzie i temper, Temperature Cloud.
Oczywiście pamiętajmy o typach zmiennych. To będzie zmienna bool, ta integer, tutaj bool oraz bool. To jednak nie wszystko, ponieważ musimy dodać jeszcze kilka bibliotek. Jeżeli przejdziesz do e, zakładki Libraries w polu Sketch, to tutaj dodałem kilka bibliotek. Lista tych bibliotek oczywiście poniżej tego wideo. Jest to między innymi biblioteka Arduino I O T Cloud, M Q T T Client i wszystkie biblioteki mają określone wersje. Te wersje e, zapisane są w projekcie i kolejną rzeczą, którą ja tutaj zrobiłem, to zmodyfikowałem mój plik konfiguracyjny Sketch. Zobacz, co tutaj się wydarzyło. Przede wszystkim załączyłem tutaj bibliotekę Arduino I O T Cloud oraz e, Arduino Connection Handler. Podałem hasło oraz login do mojej sieci Wi-Fi. Mam tutaj kolejne funkcje dla poszczególnych zmiennych i ten sketch po prostu jest przeklejony z sketcha, który został wygenerowany w chmurze, ok? Więc część dla hasła zmiennych przeklejam. Tak samo jeżeli chodzi o init properties, zobacz, że mam to przeklejone. I dalej mam setup, który również skopiowałem i e, dodałem do mojego sketcha. I co najważniejsze, mam również funkcje, które odpowiadają za pewne zachowanie moich zmiennych chmurowych. I tutaj na przykład mam zmienną xHeater, która jest zmienną e, zmapowaną na moje moduły rozszerzeń. Jeszcze raz może to pokażę. Tak, e, xHeater jest zmapowana na moduły rozszerzeń, natomiast w sketchu wpisywana jest tutaj wartość P L C out z, ze zmiennej chmurowej shared variables. Tak samo mam tutaj dla zmiennej ventilator zmapowaną na moduły rozszerzeń temperaturę i tutaj odwrotnie zmienna xlight wpisywana jest do zmiennej chmurowej. Zauważ, że zachowania poszczególnych zmiennych są wpisywane na, w obrębie poszczególnych funkcji typu void. Te funkcje potem są wywoływane w loop. Więc musiałem zrobić kilka operacji, aby całość zadziałało i połączyła się z chmurą. Taki gotowy skrypt wgrywamy do naszego sterownika i już możemy działać. Podłączyłeś sterownik Finder Opta z bezprzewodową siecią Wi-Fi i teraz wymieniasz dane między P L C I D E a chmurą. Są to shared variables.
Przejdźmy do projektu i do głównego programu. Tutaj napisałem program regulacji temperatury w szafie sterowniczej z wykorzystaniem wentylatora oraz grzałki. Pokrótce wyjaśnię Ci, jak działa ten program. Na początek e, wykonuję skalowanie wartości analogowej. Tutaj możesz do tego bloku funkcyjnego podłączyć wartość czujnika temperatury. Ja akurat mam zadajnik e, w celach edukacyjnych, dodałem taki zadajnik i na wyjściu tego bloku funkcyjnego dostaję e, wartość typu real, czyli zmienną po przecinku. Przepisuję tą zmienną i tak samo konwertuję do wartości typu integer, a dalej wykorzystuję zmienne shared vars do e, wpisania e, wartości e, sygnalizującej, że grzałka jest włączona, wentylator jest włączony i przepisuję temperaturę. Są to zmienne właśnie e, shared vars input i e, outputs. Okay? Dalej mam program, który steruje właśnie grzałką i wentylatorem. Jeżeli aktualna temperatura jest mniejsza niż dolny poziom plus połowa histerezy, to wtedy załącz grzałkę i włącz diody sygnalizacyjne. Tutaj mam kilka zmiennych, właśnie aktualną temperaturę. No ona jest tutaj e, pobierana z czujnika temperatury. Dalej mamy dolny limit, przy którym grzałka się załącza, czyli jest szesnaście stopni Celsjusza. Histereza, która wynosi dwa stopnie Celsjusza i wtedy mamy pewną histerezę załączania tej grzałki. Górny limit to jest trzydzieści stopni Celsjusza i na tej podstawie mogę wykonać taką regulację. Natomiast tutaj mam warunek if. Dla wentylatora jest podobny. Jeżeli e, temperatura jest wyższa niż górny limit, czyli te trzydzieści stopni Celsjusza plus połowa histerezy, wtedy załącz wentylator i włącz sygnalizację. W przeciwnym wypadku wyłącz wentylator. No i mamy jeszcze kolejny warunek. Jeżeli mieścimy się w dopuszczalnym zakresie temperatur, to po prostu wyłączamy grzałkę oraz wentylator. Bardzo prosty regulator, ale myślę, że warto wiedzieć, jak to napisać. Zapraszam do sekcji komentarzy, jeżeli masz pytania odnośnie tego programu w języku tekstowym Structured Text. A na dole ostatnia linijka kodu i tutaj po prostu włączamy oświetlenie w szafie sterowniczej za pomocą przycisku Start bądź przyciskiem w chmurze. I to ma, jest prosty warunek if. Jeżeli ten warunek jest spełniony, no to włączamy lampę. W przeciwnym wypadku E, jeżeli przyciśniemy przycisk stop, wyłączamy lampę. To jest taki prosty program, abyś e, zwrócił uwagę, jak pisać programy w języku e, tekstowym Structured Text. Ok, to wszystko, jeżeli chodzi o ten program. Ja jeszcze mogę Ci tutaj pokazać, że w drzewie projektu pojawiły się zmienne e, przypisane do modułów rozszerzeń i ja tutaj je wykorzystałem. E, czyli mamy tutaj przykładowo właśnie heater, czyli e, grzałkę, wentylator. Możesz po prostu przeciągać te zmienne i wykorzystać w programie. Ja tak właśnie postąpiłem. Przejdźmy do testów tego programu. Wgrałem program do sterownika. W tabeli Watch e, monitoruję kilka zmiennych: grzałka, wentylator, oświetlenie oraz aktualna temperatura. Spróbuję w tej chwili e, przekroczyć temperaturę powyżej trzydziestu stopni. Wentylator powinien się załączyć. Temperatura wynosi około trzydziestu pięciu stopni. Wentylator jest włączony, sygnalizuje to e, lampka e, zielona tutaj podłączona do sterownika oraz, jak widzisz, wskaźnik na wizualizacji chmurowej. Tutaj monitorujemy temperaturę, a także temperaturę na wykresie. To działa. Spróbujemy przejść poniżej trzydziestu stopni. Ok, teraz ani wentylator, ani grzałka nie działa. Jeżeli zejdziemy poniżej szesnastu stopni, uruchomimy grzałkę. Grzałka została załączona. Jeżeli przejdziemy do siedemnastu stopni, mamy tą histerezę, to grzałka zostanie wyłączona. Ok? Więc nasza funkcjonalność działa, wszystkie parametry monitorujemy w chmurze oraz w P L C I D E. Bez problemu wymieniamy te dane. Włączę jeszcze oświetlenie. Start, stop, start. Oświetlenie działa bez zarzutów. Tak samo mogę zrobić to właśnie klikając na wizualizacji w tym miejscu. Działa. Do mojego układu dodałem moduł pomiaru zużycia energii elektrycznej. W tej chwili na wskaźniku poboru prądu mam wartość zero. Za, żadne z urządzeń nie jest e, włączone. Więc spróbujmy zmienić temperaturę układu. Jesteśmy poniżej szesnastu stopni Celsjusza, grzałka została e, załączona, wskazuje to również ten przekaźnik. I jak widzisz, w tej chwili zużycie prądu wynosi zero przecinek dwadzieścia pięć amperów. Możemy tutaj zmienić pomiar.
No i w tej chwili grzałka pobiera moc pięćdziesiąt, około pięćdziesięciu pięciu watów. Grzałka już się w tej chwili nagrzewa, więc działa. Możemy teraz uruchomić wentylator, sprawdzić, jaki będzie pobór mocy. Wentylator, e, został włączony. Myślę, że też to słychać, e, w mikrofonie. Wentylator pobiera mniej mocy, to jest około dwudziestu watów. Spójrzmy na prąd. zero przecinek trzynaście amperów. Możemy dołożyć do tego oświetlenie. Widzisz, wyjście na module rozszerzeń zostało załączone do oświetlenia. Tak samo tutaj przekaźnik. Oświetlenie jest włączone, wyłączone, włączone. Sprawdźmy odczyt na module pomiaru mocy. No w tej chwili pobieramy zero przecinek zero trzy, więc bardzo mały prąd. Jeżeli spojrzymy sobie na odczyt mocy, to jest pięć przecinek cztery watów. To wszystko w tym wideo. Teraz wiesz, jak używać Finder Opta z modułami rozszerzeń. Subskrybuj po więcej materiałów na temat programowania automatyki i zostaw komentarz pod tym wideo. Napisz, co chciałbyś zobaczyć na naszym kanale odnośnie programowania Finder Opta. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.